Na samym początku kierujemy się do wiatraka, podbudowujemy się i bierzemy z niego prezent. Teraz idziemy do stodoły, rozwalamy choinkę i przeszukujemy prezenty. Kierujemy się do drugiej i bierzemy kolejny prezent. Teraz kierujemy się na północny wschód. Schodzimy w dół i przeszukujemy kolejne prezenty. Wchodzimy teraz do domu uderzeniem burzącym i przeszukujemy kolejne prezenty. Wydostajemy się z domu uderzeniem burzącym i robimy to samo przy następnym. Przed trzecim domem znajduje się kilka prezentów i w nim również można przeszukać kominek dla dodatkowego węgla. Idziemy do domu czwartego i bierzemy kolejne prezenty. Teraz kierujemy się na południe. W tym małym budynku znajduje się aż 12 prezentów, dlatego warto do niego wstąpić. Przed sklepem znajduje się kilka kolejnych prezentów. Przeszukujemy również jego wnętrza. Również zaplecza i podwórko. Teraz idziemy do sklepu gnomowego. W nim tuż za wielkim gnomem przeszukujemy prezenty. Należy o tym pamiętać, aby przeszukiwać najpierw ten prezent, który jest na innym prezencie. W przeciwnym razie niektóre prezenty mogą się zniszczyć. Na koniec, jeśli chcecie, to możecie pójść po jeszcze jeden prezent. Kierujemy się na zachód. Niszczymy podłogę i wchodzimy w głąb piwnicy i przeszukujemy prezent. Jeśli poradnik Ci się przydał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę. Do widzenia.